Raz, raz. Kochani Wałbrzyszanie, jesteśmy tutaj kościołem, który wyszedł do was, aby powiedzieć wam dobrą nowinę. Chcemy się podzielić tutaj świadectwem swojego życia. Chcemy wam tutaj przekazać, jak Jezus Chrystus, który zmartwychwstał, zmienił nasze życie, kiedy przyjęliśmy Go do swojego serca. Każda z osób, która tutaj stoi, ma swoje świadectwo. Każda z osób, która tutaj stoi, przyjęła Jezusa Chrystusa do swojego serca jako Pana i Zbawiciela. Chcemy tutaj, kochani, podzielić się tą miłością, która przyszła na świat, aby świat uratować, aby świat zbawić. Bo Jezus Chrystus umarł na krzyżu i poniósł na krzyż wszystkie choroby, wszystkie cierpienia. Poniósł na krzyż ubóstwo. Tam się wszystko wykonało, kiedy umierał. Powiedział, wykonało się. Jezus Chrystus to jest Syn Boży, który przyszedł na świat, aby świat uratować. Kochani, my tutaj jesteśmy po to, aby wam powiedzieć, jak On nas uratował, jak On zmienił nasze życie, jak On wypełnił pustkę naszego życia, jak On codziennie daje nam radość z wybawienia, dlatego że nie długie modlitwy, nie przebywanie w kościele, nie klękanie i wołanie do obrazów da wam życie wieczne, ale jedynie wiara w Jego imię, w imię Jezusa Chrystusa, bo Słowo Boże mówi w Ewangelii, w liście do Rzymian jest napisane, że sercem wierzymy ku usprawiedliwieniu, a ustami wyznajemy ku zbawieniu. I my uwierzyliśmy w Jezusa Chrystusa. My uwierzyliśmy w potężne imię, bo na Jego imię zegnie się każde kolano i każdy język wyzna, że jedynie On jest Panem i Królem. Uwierzyliśmy w potężnego Boga, wszechmocnego Boga, który żyje, bo On zmartwychwstał i siedzi teraz po prawicy Ojca i wstawia się teraz za nami u Ojca. Tylko Jezus Chrystus to jest jedyna droga, prawda i życie. Jeśli mówiono wam inaczej, albo jeśli tej prawdy nie znaliście, to my tutaj jesteśmy na świadectwo, że kiedy zawołaliśmy do Niego, kiedy zawołaliśmy do tego Jezusa, to On usłyszał nasze wołanie, bo Bóg nie jest głuchy na nasze wołanie. Kiedy wołamy, to On odpowiada. On się nigdy nie spóźnia. Może jesteś zawiedziony, bo w twoje życiu dzieje się coś nie tak. Może jesteś zawiedziony tym Bogiem, ale może nigdy z serca do Niego nie zawołałeś. Kiedy my zawołaliśmy z serca, kiedy ja zawołałam z serca do tego Boga, kiedy ja powiedziałam: Jezu, ja potrzebuję Ciebie. Nie, że Kiedy trwoga, to do Boga, ale kiedy powiedziałam, potrzebuję Ciebie, chcę poznać Ciebie, to On przyszedł, to On mnie uratował, to On zmienił moje życie, to On napełnił pustkę, która była w moim sercu, bo kochani, Jezus Chrystus powiedział, że musicie się na nowo narodzić, musicie się narodzić z ducha, bo jesteście niepełni, macie tylko duszę i ciało, ale wasz duch jest martwy. Kiedy nie przyjmiecie go do swojego życia, to znaczy, że nie jesteście narodzeni z Bożego Ducha, ale kiedy to zrobicie, to macie pełnię w sobie. Wtedy jesteście pełni, wtedy jesteście tak, jak Pan Bóg was stworzył i wtedy Bóg może mieć z wami relację, bo Bóg jest duchem i On może kontaktować się jedynie w duchu z człowiekiem, tylko w duchu. I wtedy, kiedy ty do Niego zawołasz sercem, to On nie zbagatelizuje twojego wołania, bo Bóg patrzy tylko i wyłącznie na serce. Jezus Chrystus brzydził się obłudnikami, mówił, że na zewnątrz jesteście pobożni, ale wewnątrz jesteście trupich kości. On się brzydził obłudnikami, On patrzył na to, jakie jest serce człowieka i On przychodził do tego, który woła, i On przychodził i ratował tego, który potrzebuje tej pomocy. Jeśli potrzebujesz pomocy, to przyjdź. Możemy się o ciebie pomodlić za darmo. My nie chcemy od was niczego. Nie chcemy od was, abyście nam płacili. Nie potrzebujemy od was niczego, ale przychodzimy tutaj na świadectwo. Słowo Boże mówi, że Chrystus wyzna przed Ojcem tego, który jest w niebie, każdego, który wyzna go tutaj przed ludźmi na ziemi. I my wyznajemy wiarę w Jezusa Chrystusa. My się nie wstydzimy tej Ewangelii. Ona jest mocą Bożą ku zbawieniu. Słuchajcie, mowa o krzyżu jest głupstwem dla tych, którzy giną. Mowa o krzyżu jest głupstwem dla tych, którzy giną, a dla nas jest mocą Bożą ku zbawieniu. Dlatego, że my uwierzyliśmy, dlatego, że my doświadczamy tego Chrystusa każdego dnia. Możesz być wolny z każdego nałogu, możesz być uwolniony, bo Jezus Chrystus umarł za to, abyś był prawdziwie wolny. Kiedy poznacie prawdę, to prawda was wyswobodzi. Jeśli nie znasz prawdy, to nie możesz być wyzwolony i wyswobodzony, bo jedynie prawda, a Jezus powiedział o sobie, ja jestem drogą, ja jestem prawdą i ja jestem życiem. Na pewno nie raz czytaliście to na kościołach, na pewno nie raz słyszeliście I wyświechtany to jest dla was slogan, że Jezus jest drogą, prawdą i życiem. I szukacie ratunku, może nie u Jezusa, ale u jakichś pośredników. A jedynym pośrednikiem do Ojca jest Jezus Chrystus. Jedyną drogą jest Jezus Chrystus. I kiedy przyjmujesz to prawdę do swojego życia, to On daje ci życie i to daje ci życie wieczne. Kochani, już dzisiaj możesz być zbawiony i tylko przez prosty akt wiary, przez wolną wolę, kiedy zawołasz Jego imienia, kiedy zawołasz Jego imienia, to dzisiaj możesz narodzić się z Bożego Ducha i dzisiaj możesz mieć pewność zbawienia, że kiedy umrzesz, to idziesz do nieba. Nie potrzebujesz wykupienia z czyśćca, bo nie ma czyśćca, jest tylko piekło i niebo. I dzisiaj przez ten prosty akt wiary możesz stać się dzieckiem Bożym, bo dzieci Boże to są ci, którzy uwierzyli w Jego imię, bo dzieci Boże to są ci, którzy chodzą w duchu i w prawdzie. Halleluja! Ja dziękuję temu Ojcu, który dał światu rozwiązanie, proste rozwiązanie, który dał światu ratunek. Ja dziękuję Ojcu, który jest w niebie, który patrzy na wszystkich ludzi, który patrzy na każdego, który woła do Niego z głębi swojego serca. Ja dziękuję Mu za to, że On nas uratował. I ja modlę się teraz o każdego, który tego słucha. Ja modlę się, aby jego serce zmiękło, abyście nie zatwardzali swojego serca na tą prawdę, abyście nie zatwardzali tego serca, bo to jest dobra nowina, bo to jest pełna Ewangelia, że Chrystus umarł za was, umarł za każdego, ale nie możesz być zbawiony, jeśli odrzucisz Jego imienia i odrzucisz Jego ofiary na krzyżu Golgoty. Kochani, zatrzymajcie się na chwilę, posłuchajcie tego, bo to jest prawda, prawda z krzyża Golgoty, dzieło Golgoty. My nie głosimy wam religii, my nie głosimy wam jakichś tam pustych frazesów, my nie głosimy wam pustych rzeczy. Słowo Boże, Królestwo Boże, ono zasadza się nie na słowie, ale na mocy. My wam tu głosimy Królestwo Boże, które zasadza się na mocy. Jeśli potrzebujesz modlitwy, jeśli jesteś chory, jeśli masz depresję, jeśli cierpisz w nocy, bo jesteś nękany przez jakieś złe duchy, jeśli potrzebujesz modlitwy, to dzisiaj możemy się o ciebie pomodlić. Możemy nałożyć swoje święte ręce, dlatego że Duch Święty mieszka w nas, dlatego że Jezus Chrystus chce zamieszkać w tobie, chce zamieszkać w tobie. Kościół to nie jest budynek, Kościół to są ludzie odrodzeni z Bożego Ducha. Jezus Chrystus mieszka we mnie, dlatego że do Niego zawołałam. Jeżeli nie możesz się uwolnić od narkotyków, nie możesz się uwolnić od nikotyny, nie możesz się uwolnić od alkoholu, Ale chcesz, ale pragniesz i nie wiesz, jak to zrobić. Przyjdź dzisiaj do nas, przyjdź dzisiaj do nas, możemy dzisiaj się o Ciebie pomodlić, możemy rozwalić wszelką ciemność, która przychodzi do Twojego życia. Słuchajcie, Bóg dał ziemię w posiadanie synom ludzkim. On dał nam tą ziemię w posiadanie i mówisz, skąd to zło, skoro Bóg jest, to nie dopuściłby do tego, aby to zło się tutaj na świecie panoszyło. A ja Ci powiem, że Bóg dał wolną wolę człowiekowi i to zło jest tylko i wyłącznie dlatego, że człowiek dokonuje takich wyborów, że człowiek nie przyjął Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela i dlatego to zło się szerzy, ale możesz to dzisiaj zmienić. Dzisiaj jest dzień, który dał nam Pan, aby się w nim weselić i radować. Dzisiaj możecie się weselić, że wasze imiona zostaną zapisane w Księdze Życia. W Księdze Życia, że dzisiaj możesz wyciągnąć swoją dłoń, a Jezus ją uchwyci i wyciągnie cię z dołu głębokiego, wyciągnie cię z błota grząskiego, bo to jest kochany Bóg, bo to jest dobry Ojciec i On dał rozwiązanie jedynie w Jezusie Chrystusie, jedynie w Jezusie Chrystusie. Modlisz się do obrazów, może się modlisz. Ja nie wiem, jakie jest twoje życie, ale ja tak miałam, że klękałam przed ołtarzem, modliłam się do obrazów, modliłam się do figurek i moje życie się nie zmieniało. Było cały czas takie samo, ale kiedy zawołałam do żywego Jezusa, który jest duchem, kiedy zawołałam, to On przyszedł, On mnie napełnił swoją miłością, On mnie napełnił swoją radością. Kochani, Słowo Boże mówi, że Królestwo Boże to nie pokarm i napój. Królestwo Boże to jest pokój, radość i sprawiedliwość w Duchu Świętym. Możesz mieć pokój, jakiego ci nikt nie może dać. Pokój, który jest wewnętrzny, nie spokój, ale pokój, że na świecie będą się różne rzeczy działy, ale ty w Bożym pokoju będziesz chodził. Tylko możesz go osiągnąć w Jezusie Chrystusie, bo Jezus Chrystus jest pokojem. Pokojem, który Bóg zesłał na świat, abyś ty mógł doświadczać tego w swoim życiu. Możesz mieć natarczywe myśli, możesz mieć myśli samobójcze i nie wiesz, jak sobie z tym poradzić. Tylko krew Jezusa Chrystusa została przelana na krzyżu Golgoty do ostatniej kropli, do ostatniej kropli, abyś był wolny od tego, aby te myśli samobójcze od ciebie odeszły raz na zawsze, abyś był wolny od każdej presji na umysł, od każdej presji, która ciebie nęka i męczy. To są złe duchy, to są demony. Tak na imię Jezusa muszą giąć swoje kolano. My prezentujemy wam tutaj Królestwo Boże, które zasadza się na mocy, ale Bóg dał ludziom wolną wolę. Możesz to wziąć, Ale możesz to dzisiaj odrzucić. My przychodzimy teraz z prawdą Ewangelii. My głosimy wam pełną Ewangelię teraz z krzyża Golgoty. Nie bądź zatwardziały, nie bądź zatwardziały, nie zatwardzaj dzisiaj serca swojego na to słowo, które dzisiaj głosimy. On mnie uratował, On uratował wszystkich, którzy tu stoją ze mną. On nas uratował, On dał mi pokój. On z osoby niepewnej uczynił osobę pewną. Nigdy bym tu do was nie wyszła, nigdy bym wam o tym nie mówiła, ale napełnił mnie swoją miłością. Jego miłość rozlana jest w moim sercu. Ja robię to tylko z miłości do was, bo wiecie, miłość jest odpowiedzialna. Jezus z miłości dla nas, On poszedł na krzyż, Jego nie ukrzyżowali. On sam poszedł i dał się ukrzyżować. Dlatego my tu wychodzimy i my nie oczekujemy głaskania, nie oczekujemy niczego od was, ale głosimy tą prawdę, bo możemy dzisiaj uratować życie ludzkie. Możemy dzisiaj przyczynić się do tego, że ty zostaniesz dzisiaj uratowany, bo dzisiaj przyszła do ciebie Ewangelia, bo wyszliśmy tutaj na ulicę, abyś ty mógł to usłyszeć, abyś ty mógł usłyszeć głos. Jesteśmy głosem w miejsce Chrystusa. Poselstwo sprawujemy. Pojednajcie się z Bogiem. Pojednajcie się z Bogiem, bo to jest jedyne i najlepsze rozwiązanie. Jedyne i najlepsze. A pojednasz się jedynie przez Jezusa Chrystusa. Tylko On. Tylko On umarł za ciebie. Tylko On został przybity do krzyża. Tylko On poniósł karę, która należała się mi i tobie. Należała się, dlatego że wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. Jedynym człowiekiem Bogiem, który nie zgrzeszył, był Jezus Chrystus. On się stał człowiekiem, stał się człowiekiem ze względu na ciebie, ze względu na mnie. I On poniósł wszystkie nasze grzechy na krzyż Golgoty. Naszymi grzechami został przybity do krzyża. Poniósł karę, która się należała nam. Nam się należała za nasze grzeszne życie kara, ale On ją poniósł na krzyż. To zostało przybite do krzyża Golgoty w Jego ciele. I teraz, kiedy przyjmiesz tą ofiarę, kiedy przyjmiesz tą ofiarę, bo ta cena została za ciebie zapłacona, zapłacona, możesz ją przyjąć i być wykupiony z niewoli. On cię powołał do wolności, abyś chodził w pełni wolności, abyś chodził w pełni radości. On cię do tego powołał. Możesz tego dzisiaj doświadczyć. Kochani, my tutaj będziemy przez jakąś godzinkę, będziemy do was mówić. Nie, nie, nie odchodźcie, słuchajcie, bo to jest prawda, która może uratować wam życie. Amen.
Amen.